Katarzyno, jesteśmy na sesji fotograficznej dla Europejskiego Klubu Kobiet Biznesu w studiu Kapsel w Warszawie. Powiedz, dlaczego zdecydowałaś się wziąć udział w danej sesji?
Jestem członkinią Europejskiego Klubu Kobiet Biznesu, więc generalnie biorę udział w większości inicjatyw, które proponuje nam Ilona Adamska, czyli nasza prezeska.
Dlaczego warto przynależeć do danego klubu?
Przede wszystkim myślę, że jest to miejsce dla osób, które chcą coś więcej, chcą się rozwijać, mają swoje biznesy, ale potrzebują porozmawiać z takimi babeczkami jak one. Niektórych rzeczy nie jesteś w stanie przegadać z sąsiadką albo z koleżanką z piaskownicy, wiesz jak to jest. Musisz po prostu pogadać z babką, która też siedzi w tym samym co ty.
Skoro już mówimy o biznesie kobiecym, jaki biznes, jaką firmę reprezentujesz?
Znaczy w ogóle nie rób podziałów na biznes kobiecy czy męski, tak? Biznes to jest biznes, czyli po prostu to jest działalność, która powinna ci przynosić profity finansowe, ale również powinieneś ją wykonywać z pasją, bo musi cię to kręcić, bo inaczej myślę, że szybko popadniesz w depresję. Ja ogólnie zajmuję się branżą beauty oraz jestem ambasadorką Lipari, czyli wszystko, co mam dzisiaj na sobie, to jest właśnie rewelacyjna polska firma odzieżowa. Natomiast Monduniq to jest firma kosmetyczna, więc opiekujemy się salonami z granicy beauty, z obszaru beauty.
A proszę powiedzieć, na jaki szyk, na jaki look postawiłaś w dniu dzisiejszym w trakcie sesji?
No od razu mogę powiedzieć, na pewno każdy zna aplikację Tinder, więc to jest Tinder Dress.
A jakbyś, Katarzyno, miałaby się w kilku zdaniach sprecyzować, czym twoja firma zajmuje się na co dzień?
Już mówię, ja jestem osobą, która łączy też ludzi, tak? Jeżeli potrzebujesz dobrze wyglądać, to kieruję cię do danej firmy. Jeżeli chcesz zrobić jakiś fajny zabieg albo wyposażyć swój salon kosmetyczny, to również się do mnie, ze mną kontaktujesz. Jeżeli chcesz brać udział w publikacji, to również będąc członkinią Europejskiego Klubu Kobiet Biznesu, mogę wskazać ci, że mamy kilka publikacji, do których piszemy swoje artykuły, tak? Chcesz się zareklamować na portalach, również po prostu do mnie zadzwoń, bądź chcesz sobie zrobić sesję wizerunkową, też się ze mną skontaktuj.